Zawodnicy Klubu Sportowego Chemik Pustków oraz Gminnej Akademii Piłkarskiej Gminy Dębica Chemik Pustków byli bardzo grzeczni przez cały rok, sumiennie trenowali i dzielnie rywalizowali na wszystkich zawodach. Skąd to wiemy? Od Mikołaja, który postanowił odwiedzić młodych piłkarzy i obdarować ich prezentami.
Dobrego w te święta! Wesołych świąt! Fajnie! Mecze, no i treningi przede wszystkim. Mam fajnych kolegów.
Bo są prezenty.
Mikołaj oczywiście nie działał sam, miał swoich pomocników.
Zawsze warto inwestować w młodych, a tym bardziej sportowo. Tu jest niemal 200 adeptów do szybkiego biegania po zielonych boiskach, także tylko chwalić.
Taki dzisiejszy dzień jest, że wszystkie dzieci otrzymują prezenty i również tutaj Gminna Akademia Piłkarska Gminy Dębica dla wszystkich swoich zawodników wręcza prezenty. Tutaj z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować władzom Gminy Dębica, radnym Gminy Dębica na czele z panią przewodniczącą za zabezpieczenie środków finansowych na działalność sportową na terenie całej gminy i dla naszej Akademii Piłkarskiej Gminy Dębica Chemik Pustków.
Oczywiście jak co roku przychodzi Święty Mikołaj do naszych zawodników. Organizowany jest dzięki sponsorom, jest to firma Lerg, firma Rechnowa, firma Pana Mączki, także dzięki rodzicom i dzięki firmom możemy wspólnie z Świętym Mikołajem nagrodzić nasze dzieci.
Ja myślę, że tutaj należy podziękować wszystkim organizatorom, no i oczywiście prezesowi panu Krzysztofowi Lipczyńskiemu za tą wspaniałą organizację dzisiejszego przedsięwzięcia. Gratulacje.
Tutaj wspaniała impreza, wspaniałe dzieciaki, rodzice. Wielkie podziękowania właśnie w ich stronę, że tak przez cały rok pięknie działają.
Sala Centrum Kultury i Bibliotek Gminy Dębica była pełna. Wypełniły ją grzeczne dzieci oraz oczywiście dumni rodzice.
Bardzo zadowoleni, miło spędzamy czas, także dzieci również bardzo się cieszą.
Super jest, naprawdę.
Super impreza, super inicjatywa i oby tak dalej.
I najważniejsze, że dzieci zadowolone.
No, oczywiście zadowoleni, bardzo fajnie, że Akademia dba o dzieci, bardzo dużo rozrywek im organizuje. Jest to bardzo znaczące dla ich rozwoju, jak i dla samej Akademii. Myślę, że w tych czasach to jest bardzo ważne, żeby dzieci miały tego typu rozwój. Oczywiście i dużo Akademia bardzo im gwarantuje różnego rodzaju aktywności.
Świetna inicjatywa, oby częściej tak naprawdę spotykać się wspólnie. Myślę, że duża wartość dla wszystkich, nawet dla rodziców, dla społeczeństwa tutaj, no generalnie dla całego otoczenia. Super, super sprawa.
Teraz będziemy mieć przerwę świąteczną, ale od 6 stycznia zapraszamy wszystkich maluszków do naszej akademii, roczniki 2.18, 2.19, to jest taki okres początkowy. Zapraszamy dziewczynki, które też od tego roku ćwiczą w naszym klubie.
Bardzo się cieszymy z tego powodu, że w nasze szeregi wstąpiła drużyna dziewcząt. Jak widać, frekwencja jest bardzo duża, także myślę, że z treningu na trening będzie coraz większa.
Bardzo, bardzo i przede wszystkim dumni.
Ze swoich pociech. Drużyna damska w końcu powstała. Mamy nadzieję, że odniesiemy wiele sukcesów.
To były wyjątkowe sportowe mikołajki z Lergiem. Dzieci dostały m.in. plecaki, dresy, bidony oraz słodycze. Na wydarzeniu obecni byli również młodzi zawodnicy LKS Stasiówka, współpracującej z Gminną Akademią Piłkarską Gminy Dębica Chemik Pustków.